I mówiłam, że wykorzystuję to ćwiczenie czasami do pracy z rodzicami, bo czasami jak tłumaczę rodzicom, kiedy z dzieckiem rozmawiać, to mówię, że jeżeli chcemy porozmawiać o jakichś trudnych zachowaniach dziecka, o jakichś trudnych tematach, to najlepiej się z ludźmi rozmawia, jak są w zielonym świetle. Czyli jeżeli ktoś jest trochę zirytowany, trochę smutny, czyli w żółtym, to to nie jest najlepszy pomysł, żeby poruszać trudne tematy. Czyli dziecko jest zmęczone, jest sfrustrowane, się gdzieś śpieszymy, albo coś się wydarzyło, no to nie jest dobry pomysł, żeby ruszać trudne tematy, żeby mu dawać trudne zadania, żeby od niego czegoś oczekiwać. Ważne jest, żeby obniżyć ten poziom jego napięcia, dyskomfortu do zielonego, a nigdy w życiu nie rozmawia się z ludźmi w czerwonym świetle, czyli jeżeli ktoś jest w czerwonym świetle, to on wtedy jest najprawdopodobne, że jeżeli coś powiemy, ten jeden kamyczek za dużo, to dojdzie do eskalacji, czyli wybuchnie, przeklnie, ucieknie, rozpłacze się, uderzy, bo tych zasobów wtedy nie ma. Czyli w czerwonym świetle w ogóle nie rozmawiamy, czekamy, aż zejdzie do żółtego, a najlepiej kiedy zejdzie do zielonego. I wtedy tak naprawdę są zasoby emocjonalne, żeby podejmować trudne tematy, żeby coś tłumaczyć, żeby coś rozumieć, żeby się uczyć, żeby się rozwijać, żeby szukać wyzwań.